Specjalne.
Sekundeczkę, panie Krzysztofie, przepraszam.
Halo?
Halo, halo, mówi Grzegorz Braun, poseł na Sejm Rzeczypospolitej. Towarzyszą mi panowie posłowie Jakub Kulesza i Krzysztof Bosak, koło Konfederacja. Rozmowa jest rejestrowana także z naszej strony. Z kim rozmawiam?
Dyżurny oficer operacyjny Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, słucham.
Szczęść Boże, panie oficerze dyżurny. Sprawa jest taka. Koło Konfederacja, wyżej wymienieni posłowie, proszą o zapewnienie należytej osłony kontrwywiadowczej posłom na Sejm Rzeczypospolitej, ze szczególnym uwzględnieniem koła Konfederacja. A sprawa zdaje się pilna, dlatego że jeśli osłona kontrwywiadowcza nie szwankuje w naszym przypadku, to musi szwankować osłona pana premiera rządu Rzeczypospolitej i może zachodzić tutaj jakaś potencjalnie groźna w skutkach dezinformacja samego premiera rządu Rzeczypospolitej. Stąd odzywamy się do państwa i bardzo prosimy o wyciągnięcie roboczych, operacyjnych wniosków.
Dobrze, ja przekażę to do jednostki merytorycznej. A czy mógłby pan sprecyzować, czego konkretnie miałaby dotyczyć ta dezinformacja?
Tak jest, tak jest. Panie oficerze, precyzuję. Premier rządu Rzeczypospolitej w ostatnich dniach publicznie insynuował, jak się raczył wyrazić, związki z Rosją koła Konfederacja. No a z ogólnego kontekstu i wypowiedzi pana premiera, i kontekstu szerszej, nazwijmy to, linii propagandowej w mediach, może wynikać działanie Konfederacji na szkodę Rzeczypospolitej, przeciwko interesowi narodowemu, przeciwko, wbrew polskiej racji stanu. I to byłaby pierwsza opcja i na pewno Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego jest powołana do tego, żeby to wyjaśnić. A druga opcja byłaby taka, że nic takiego nie zachodzi, Konfederacja nie działa przeciwko Rzeczypospolitej w porozumieniu czy na rzecz jakiegokolwiek obcego państwa i wówczas mamy drugą opcję, to znaczy ktoś dezinformuje premiera Mateusza Morawieckiego i to można powiedzieć byłoby nawet jeszcze, jeszcze gorsze, prawda?
Rozumiem. Dobrze, zapytam jeszcze w kwestii formalnej, czy ten numer telefonu, z którego pan dzwoni, byłby możliwy do ewentualnego kontaktu zwrotnego z naszej strony, jeżeli byłaby taka konieczność?
Tak jest. To doskonały, doskonały numer. Tak jest. Bardzo proszę o kontakt na ten numer, a przeze mnie, rzecz jasna, służę kontaktem z wszystkimi moimi kolegami, z całym kołem Konfederacja w Sejmie Rzeczypospolitej. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Z Panem Bogiem.
Tak, jak Państwo widzicie, służby działają sprawnie, nie czekaliśmy pół godziny na połączenie. Ten pierwszy etap mamy już za sobą. Czekamy na kontakt ze strony Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która mam nadzieję równie szybko wyjaśni, czy to Konfederacja ma jakieś niedostatki informacji o naszym własnym położeniu, naszej sytuacji, czy to pan premier rządu Rzeczypospolitej operuje insynuacją zmierzającą w stronę oszczerstwa i czy opiera to na własnej, nie daj Boże, złej woli, własnej fałszywej interpretacji, czy też został właśnie zdezinformowany. Wróćmy.